Cześć, ja jestem Bartek i na co dzień prowadzę hodowlę zwierząt egzotycznych. Zapraszam na kolejny odcinek na kanale Brodategady. A w dzisiejszym odcinku zabieram Was na hodowlę po to, żeby odebrać razem dwa zniosy węży zbożowych. I od dzisiaj mała zmiana. Jak widzicie, nagrywam u siebie w domu, to ze względu na to, że na wystawie jest naprawdę mocna wentylacja i audio bardzo mocno na tym cierpiało. Dzisiaj odbierałem zniosy od Silver Queenów, czyli tak naprawdę przepięknych liniowych ghostów. Uwielbiam te węże. Mam tak naprawdę samca i trzy samice. Drugi znios jest od Goldustów. Także też będą w tym roku piękne żółte węże. Oczywiście sprawdziłem wcześniej całą hodowlę i tutaj po kolei wyjmuję layboxy, czyli pojemniki specjalnie przygotowane dla węży pod składanie jaj. Wy możecie je kojarzyć jako mokre kryjówki, które też stosuje się przy wielu innych zwierzętach. I prawda jest taka, że jest to idealne miejsce, które daje poczucie bezpieczeństwa dla samego węża i to jest turbo istotne, szczególnie właśnie w okresie składania jaj, ponieważ samica, która się zestresuje, może się zablokować i może mieć problem ze złożeniem jaj. No i niestety, rok do roku zawsze jakiś taki przypadek się zdarza. W środku takiego layboxa ja osobiście mam mech torfowiec. Świetnie się sprawdza, jeśli chodzi o utrzymanie odpowiedniej wilgotności. Bardzo dobrze pochłania wodę i tak naprawdę jest to idealne dla tych węży, bo fajnie, duża wilgotność też pomaga przy składaniu jaj, ale przede wszystkim same jaja też są zabezpieczone. W momencie, w którym znalazłbym je po dwóch, po trzech dniach, nic tak naprawdę się nie stanie i te jaja się nie wysuszą w taki sposób, żeby im cokolwiek zagrażały. A co do wysuszenia? W jednym layboxie było troszeczkę za sucho. Tutaj mamy jajka, które są delikatnie wklęśnięte. Ale czy to coś złego? Tak, jeśli to nie zaniedbamy. Natomiast przy odpowiedniej wilgotności jajka z powrotem napęcznieją i tak naprawdę one podczas całego procesu inkubacji wchłaniają wilgoć i rosną, co jest niesamowite, bo te jajka naprawdę po 2 miesiącach są o wiele, o wiele większe. A to możecie zaobserwować, przychodząc na wystawę Oh My God we Wrocławiu, ponieważ inkubator z tymi jajami w środku stoi na naszej wystawie i możecie zobaczyć, jak inkubują się jaja, A tak naprawdę w przeciągu, myślę, że 2 tygodni będziecie mogli już wypatrywać, czy jakieś wężyki z tych jaj się nie wykluwają. Ale wracając, co zrobić w przypadku, kiedy mamy takie delikatnie przesuszone jaja? Może nie przesuszone, ale delikatnie wysuszone jaja. Wystarczy odpowiedni pojemnik z wermikulitem i wilgotnością. Te jaja naprawdę w przeciągu jednego dnia dojdą z powrotem do siebie i z powrotem będą napęczniałe. W ogóle, jak sobie popatrzycie, to samice składając jaja robią takie torciki i te jaja są ze sobą zlepione, także przy odbieraniu tych jaj i przekładaniu do pojemników trzeba ostrożnie odczepić jedno jajko od drugiego, żeby żadnego nie uszkodzić. A po co się to w ogóle robi? Powody tak naprawdę są dwa. Po pierwsze, sprawdzenie, czy zarodek jest u góry jaja i to się prześwietla, co będziemy zaraz robić. Ale po drugie, w momencie, w którym któreś z jaj zaczęłoby się psuć, pleśnieć lub cokolwiek by się z nim działo, możemy bezpiecznie jedno konkretne jajo usunąć i wyrzucić, nie martwiąc się o całą resztę. Więc robimy to przede wszystkim dla bezpieczeństwa inkubacji jaj i do tego, żeby jak najwięcej z tych jaj po prostu dotrwało do wyklucia i żeby z nich wykluły się małe, słodkie wężyki. I tak jak widzicie, dla mnie najlepszym sposobem na prześwietlanie jaj jest po prostu lampka z telefonu. Zaznaczam markerem, gdzie jest zarodek, właśnie w momencie, w którym by się okazało, że spadł pojemnik, gdzieś się przesunął czy cokolwiek, czasami się to zdarza, to żeby wiedzieć, gdzie jest zarodek. Ustawić to jajo tak jak było, bo jeśli tego nie zrobimy, to po prostu wężyk się nie wykluje, zarodek się najzwyczajniej w świecie utopi. I tak ogarniamy, odklejamy jajko po jajku po kolei, szukamy zarodka, zaznaczamy markerem i układamy w pojemnikach. Bardzo ważna rzecz. Wentylacja. Możecie używać paru podłoży. Ja osobiście używam perlitu mokrego, żeby utrzymać odpowiednio wysoką wilgotność. I na koniec oczywiście trzeba opisać, co to za znios, po jakiej samicy, po jakim samcu, ile było jajek, no i oczywiście data zniosu, żeby wiedzieć, kiedy mniej więcej można spodziewać się wyklucia. To jest moment, który jest dla mnie najbardziej satysfakcjonujący i nie mogę się doczekać rok do roku właśnie na ten moment, na moment odbierania jaj. Tutaj możecie sprawdzić, że jeszcze w niektórych pojemnikach miałem za niską wilgotność i właśnie niektóre jajka się wklęsły. Tam były dosłownie ze dwie sztuki, więc uzupełniłem wodę, tak żeby podnieść wilgotność w wszystkich pojemnikach. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak podobał Wam się odcinek w takiej formie. Możecie ewentualnie zostawić komentarz jajco dla zasięgów oraz łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeśli podoba Wam się taki content. Ja dziękuję Tropicalowi za bycie partnerem mojego kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie.